Dzień dobry, nazywam się Piotr Nowiński. Chciałem Państwa zaprosić na moją wystawę do Galerii Schody, która odbywa się od 8 kwietnia do 18 kwietnia 2013 roku. Zapraszam. Witam Państwa. Teraz chciałem powiedzieć kilka słów na temat swojego malarstwa, a przede wszystkim malarstwa, które tutaj w Galerii Schody przedstawiam. Jest to zbiór prac z okresu około 2 lat. Są i najnowsze prace z 2013, a także i prace z 2012 i 2011 roku, końca 2011. Ja głównie skupiam się na malarstwie pejzażowym, ale to malarstwo pejzażowe podzieliłem sobie jakby na trzy cykle. Cykl związany z przestrzenią, cykl związany z rzeką i cykl związany z ostrewkami, nawiązującymi do moich rodzinnych stron, które znajdują się w Mostkach, czy jest to wieś pod Starym Sączem. Moje malarstwo, przynajmniej ja tak uważam, cechuje się przede wszystkim mocnym natężeniem koloru, który ustawiam w zależności od nasycenia barwy, a także teksturę, którą nakładam stopniowo, jak to w malarstwie olejnym, dodaję. Mieszam też formy malarskie typu akryl, typu olej, a także dodaję, mieszam też piasek z wikolem, który nadaje pewną formę tekstury, a także i przestrzeni. Chciałem tutaj Państwu przedstawić trzy moje cykle, już wcześniej wspomniałem. Jeden z cykli nawiązuje właśnie do ostrewek, czyli forma kija, na którą była nakładana trawa, która potem przez pewien czas suszyła się na słońcu. Niestety ten element związany tak naprawdę z wsią i kulturą naszą, a także i z rolnictwem, który przedstawiam na swoich pracach, no jest już formą zanikającą. Mnie to fascynuje. Fascynuje mnie przede wszystkim, tak jak tu w pracach pokazuję, sama forma, światło, na które buduję tą formę i staram się uchwycić ten moment, ten fragment tego światła i tej formy, która to drewno, ten pal drewniany otacza i nadaje pewne elementy kolorystyczne, a także i formę, bo też przedstawiam prace, które pokazują tą formę ostrewki w niesamowitych Różnych kształtach cienia, który rzuca na ziemię przy dosyć mocnym i ostrym słońcu. Drugi element to jest rzeka, znaczy drugi cykl, to jest rzeka, którą przedstawiam, jednak bardziej nawiązuje do kamieni. Kamieni, które formują brzeg rzeki. Kamieni, które są różnokolorowe, dają niesamowity efekt świetlny, a także czasem dają monochromatyczny, a także i jednolity odcień błękitu czy czerwieni. Trzecim elementem była przestrzeń. Przestrzeń, którą opisuję w formie gór, pól, nawiązujących do elementów natury, które ukazują formę pagórków, wzgórza, lasu. Staram się przedstawić to w prostych formach, także kolorystycznych, zarysów kształtów, a także i poprzez teksturę i nakładanie odpowiednio ilość farby na płótno. Dziękuję.